Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Chosen.
I Lion.
Dzisiaj zapomniałem wyciszyć filmiku. No i dzisiaj komentujemy najnowszy odcinek BWN, na którym mnie niestety nie było. Widzimy wchodzącego do ringu Alvaro.
Ale ja byłem.
No i co powiesz o nim?
O czym?
No o Alvaro.
Alvaro bardzo utalentowany zawodnik, charakterystyczny. No, tylko niestety nie udowadnia swojego potencjału w ringu, prawda? Wszystkie walki póki co przegrał, ale może dzisiaj w końcu uda mu się zgarnąć przysłowiowe 3 punkty.
Na razie ma problemy z sędzią, który zwalił mu bluzkę.
Tak. No widzimy, nawet sędzia mu nie sprzyja. No cóż, ciężka przeprawa tego zawodnika w Federacji BWN.
I na
Nie dość, że przegrywa walki, to jeszcze sędzia kopie mu jego ring gear. No cóż.
pewno nie pomoże mu jego przeciwnik. Właśnie on jest chyba podopieczny.
Którą masz obecnie sekundę?
On z tego co kojarzę jest podopiecznym twoim. Paul.
Którą masz obecnie minutę?
Już ci mówię. Minuta 35, 36, 37, 38.
To tak policz trochę, tak?
To fail mały.
No tak, którą masz teraz?
Minutę 50.
Licz, licz.
No 52, 53, 5. Boże, 50, ale fail. 57.
Dobra, już.
To się wytnie.
Okej.
Paul Nowak, to jest wasz podopieczny, prawda? Chodzi mi o Mazurską Federację Wrestlingu.
Tak, to jest zawodnik rozwojówki MFW. No cóż, zobaczymy, jak się sprawdzi dzisiaj w potyczce z Alvaro.
Ale to jest jakiś psychol, ty zobacz, jak on jest ubrany. Widzę sędzia zesrany już.
No, sędzia stanowczo odwagą tutaj nie błyszczy, ale czego się spodziewać? Sam w ringu z takim zawodnikiem pewnie tej odwagi za dużo bym nie miał. No i już mamy gong. Zobaczymy, jak się spisze w tym tygodniu Paul Nowak. Pragnę przypomnieć, że on również przegrał 3 swoje walki, ale walki miał z kimś takim jak mistrz były hardcore'u, czyli CMD oraz były mistrz Federacji BWN Hero. Z takimi zawodnikami przegrywał Paul Nowak.
Ej, ale wiesz, że spoilerujesz teraz, bo jeszcze z backstage'u nie ma na internecie.
Więc wybaczcie mi te spoilery, ale pewnie jak się pojawi odcinek z naszym komentarzem, to już będziecie o tym wiedzieć.
<laughs>
Teraz mamy piękny free fall drop od Paula Nowaka. No i co? I co on teraz robi? Co on teraz kombinuje?
Zakłada rękawiczkę z tego, co widzę.
Tak, zakłada rękawiczkę, tylko po co mu ta rękawiczka? Teraz sięga po coś do woreczka. Czyżby jakaś nieczysta akcja? Znowu zależy mu na przegranej? Nie!
<laughs>
Sypnął czymś.
To prawie jak Poison Mist, tylko że taka mąka.
Alvaro. Teraz go dusi. Teraz go dusi. Czy Alvaro się podda? No wygląda na to, że nie ma wyjścia z tej sytuacji.
Ale piękny sleeper hold zapięty.
Tak, on mu wsadza jakby rękę prosto w buzię. No, to jest okropne. I teraz Alvaro nieprzytomny.
Zobacz, nie, Alvaro już nie ma siły. On stracił przytomność. To już jest kwestia czasu, kiedy jego ręka spadnie po raz trzeci.
Raz, dwa i trzy. Wygrywa Paul Nowak. No i mamy pierwszą wygraną Paula Nowaka. No, serdecznie gratulujemy dla tego zawodnika.
No dobrze, Lion, ale zobacz, kto był jego przeciwnikiem. Nie oszukujmy się.
No jego przeciwnikiem był Alvaro, tak. I teraz mamy drugą walkę.
Hero i Jeremy Black.
Hero kontra Jeremy Black.
Kto to jest Jeremy Black, jeśli pytam?
To jest debiutant.
Nieważne, teraz skupmy się na Hero. Na razie ma pas. Ty spoilerowcu.
Tak, Hero, mistrz BWN właśnie w drodze na ring. No tutaj jakiś wierny fan. Konkretnie.
Trochę mi przypomina naszego generalnego menadżera, ale tak trochę.
Tak z pozoru tylko.
Takiegoś wzięli dzieciaka z Rubna, z ulicy. To taki sędzia charyzmatyczny tam stoi.
Zdecydowanie najjaśniejszy punkt tego pojedynku. Sędzia. Ale teraz. Teraz. Kto to będzie? Jeremy Black. O, widzimy tutaj jakaś przeszłość militarna Jeremiego.
Proszę sobie, przecież Hero nim zamiecie podłogę.
No, myślę tutaj, że
Ten kibic dobrze krzyczy.
Jeremy może namieszać w starciu z mistrzem BWN.
Co, wziął mundur od swojego ojca? Mundur wziął od taty albo dziadka i co, myśli, że zwojuje BWN? Proszę cię.
Chciałem przypomnieć, że na poprzedniej gali Road to Immortality Hero zdobył pas w walce z Energym oraz Larsonem. Jak mu pójdzie teraz z debiutantem? Jeżeli debiutant wygra w tej walce, automatycznie czyni go to number one contenderem w walce, więc to jest bardzo dobra okazja do wypromowania swojej osoby. I teraz mamy od razu serię kopnięć i szybki bulldog.
Ogólnie wiesz, to, że Hero wygrał z Larsonem, się nie dziwię.
No i
Sam bym z nim wygrał, gdyby nie generalny menadżer.
Nie będę tego komentował. Teraz widzimy, Hero kontrujesz, jednak szybkość to też jego atut.
Szybkość i hero to nie są dwa sprzyjające słowa.
No i teraz jakaś dźwignia zapięta. Czy Jeremy tak łatwo się podda? No, szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Teraz mamy backbreakera.
Ale soczysty. I ja mówię, taki backbreaker w wykonaniu hero to nie są przelewki. On ma siłę. I slapy.
Teraz, o Boże, co to był za chop?
Zdejmij, zdejmij mu tu.
Jeszcze jeden chop.
Nie no. Hero chyba się boi z nim walczyć.
Ale bardzo, bardzo przytomnie zachował się Jeremy Black. I teraz naskakuje na niego.
E?
Co to jest?
Co to ma?
Jakieś duszenie, ale to jest akcja na linach, to jest nieprzepisowe. Jeremy musi puścić, bo inaczej sędzia go zdyskwalifikuje. Ale tak, zachowuje resztki.
<laughs> Tymi clothesline'ami to może Hero pogłaskać.
Co? Teraz to jest jakiś
Botchomania.
armdrag wyszedł jakiś z tego. Najwidoczniej tak nie miało być, ale...
Arm drag, proszę cię, arm drag. To nawet nie wyglądało na, nie wiem, jakiś... cokolwiek.
Teraz Jeremy chce posłać Hero na linę, ale to jest fatalny pomysł. Ale proszę bardzo, jaki krucyfiks.
Cruci...
Jak Hero został ukrzyżowany, ale na szczęście łapie się lin.
No.
Mistrz BWN i to nie koniec starcia.
To chyba miało być tak jak ten. To chyba miało być jak Crucifix Driver w wykonaniu Ariesa, ale to taki bardziej Crucifix Pin wyszedł.
No z reguły ukrzyżowanie jest sprowadzenie do pinu. Teraz co? Jeremy chce się popisać, tak.
Nie.
Hero leży, a on sobie stoi na narożniku. Co za ekstrawaganckie zachowanie.
Zobacz, o, widź, patrz.
Przepraszam, nonszalanckie.
BWN nieraz pokazało, że takich zawodników się karci. Praktycznie podczas wszystkich pojedynków, gdzie dominująca osoba tak się popisywała, a za chwilę padała, więc...
Teraz wyniesienie mamy oraz powerbomb Hero.
Powerbomb. Naprawdę, taki powerbomb to nie są przelewki. Szczególnie w wykonaniu tego bohatera publiczności.
Mamy pin. Raz, dwa, ale na szczęście Jeremy Black odbija.
Powiem ci szczerze, ten debiutant nieźle się trzyma. Myślałem, że to już dawno będzie koniec. Aj, taki kopnie, takie smyrnięcie po głowie.
No nie wydaje mi się, żeby to było smyrnięcie. Widzimy, że Jeremy tutaj postępuje bardzo nieprzepisowo, ale co mu się dziwić, skoro walczy z takim gigantem, to mistrzem BWN.
Z takim gigantem to jest trudno walczyć przepisowo.
I przepisowo również. No ale. Ale sędzia tak dba o tych zawodników, ciągle się pyta, chcesz się poddać? Chcesz się poddać?
I teraz co? Teraz Jeremy się szykuje do ataku i potężne kopnięcie w brzuch.
No
Jeszcze dodatkowo splash z drugiej liny.
a nie jest trudno, nie jest trudno wycelować w Hero.
No i czy to będzie...
Nie oszukujmy się, trudno jest nie wycelować. A to był jakiś...
No Jeremy tutaj do sędziego ja miał jakieś pretensje, ale całkowicie niezasłużone, ponieważ gdyby się bardziej postarał, to z pewnością by przypiął Hero.
Ale na kogoś musi zgonić.
I pierwszy scoop slam od Hero.
Ale widać, że Alvari Black nic nie robi z tego.
Drugi scoop slam.
No zobacz, nic z tego nie robi.
Czyżby do 3 razy sztuka? Tak.
Nie. O, widać,
Wraca się, chce zaatakować jego, ale tutaj Jeremy Black wykazał się bardzo dobrą świeżością i potężny atak z drugiej liny.
I przypięcie. Będzie już trzy, będzie.
Dwa. No, mało brakowało. Szczerze powiedziawszy, gdyby Jeremy Black wygrał, to osobiście Hero byłby wtedy absolutnie niewiarygodnym mistrzem. Ale póki co. I mamy potężny Jawbreaker. Łamacz szczęki zaaplikowany. I czy to będzie koniec? Nie! Hero jednak daje radę odkopać. Niesamowite.
Czy ja wiem, czy tak niesamowite. Go trudno powalić. Wiem coś o tym.
A teraz wysokie kolano nie ominięte. I teraz co zrobi Hero? Hero znowu kontruje na Scoop Slam.
No i znowu Black nic z tego nie robi.
I trochę przypomina mi to argentyńską telenowelę, w której dzieje się dokładnie to samo. Ale miejmy nadzieję, że chociaż nasz komentarz widzom umili oglądanie tego odcinka.
Będzie piąty, mówię ci, będzie piąty, zobacz. No i... <laughs> Nie, gdybym nie znał Hero osobiście, to bym pomyślał, że jest jakimś drewnianym klocem w ringu. Tą walką pokazuje, że nie ma praktycznie nic w swoim movesecie, ale tutaj szykuje się chokeslam. A, takie biedne takie trochę.
Ale DDT! DDT. DDT od...
Bądźmy szczerzy, moje DDT jest lepsze. <laughs>
Mamy DDT od Jeremiego, a teraz Jeremy ucieka z ringu i co?
Ucieka. Nie, ucieka.
Już do niego nie...
Tchórz i tyle.
Nawet pomylił wyjścia, nie wie, jak wyjść stąd, co za... No niezbyt debiutujący... Sorry, niezbyt imponujący debiut.
Mimo wszystko pokazał się z dobrej strony, utrudniając zwycięstwo Hero. Ale teraz już przejdźmy do następnej walki, czyli Energy kontra Mr. Black kontra Sharky.
Taki pojedynek luchadorów, zamaskowani wojownicy normalnie. Tak, prawie się zabił, dobrze. Boże, co to za sierota.
Mr. Black ma pewne problemy z wejściem na ring, ale no nie oszukujmy się, no jednak wejście na ring przy takiej śliskiej trawie to jednak stanowcze wyzwanie. Teraz jakby rzucał się po tym ringu, sprawdzał jego amortyzację.
Proszę cię, on jest z TWF. To wszystko wyjaśnia.
I teraz muzyka rozbrzmiewa Sharkiego i we własnej osobie pojawia się Sharky. Przy akompaniamencie Linkin Park. No i mamy dwóch zawodników TWF w jednym ringu, a ich przeciwnikiem wspólnym będzie były mistrz BWN Energy. Człowiek, który nieraz udowadniał, że jest najlepszy w federacji z Elbląga, ale czy tym razem też udowodni, że jest lepszy od federacji z Torunia? O proszę, jakie efektowne wejście prezentuje nam były mistrz. Co myślisz o tym wejściu, Chosen? No, Chosen najwyraźniej nie myśli o tym wejściu nic, ale ważna jest tylko moja opinia, tak? Nie liczmy się z nim. Teraz mamy już gong. Zobaczymy, jak te starcie się rozpocznie. No, zaczynamy od serii kopnięć, który się okaże silniejszy. O! Co za kopnięcie prosto w twarz Sharkiego. Mamy szybkie rozpoczęcie, jak przystało na luchadorów. Wszyscy trzej zamaskowani. Jak to rozwiąże wszystko. I clothesline dla Sharkiego od Energy. I jeszcze spear od Mr. Blacka dla Energy'ego. Co za rozwój akcji. Co za dramaturgia. Od razu członek TWF rzuca się na drugiego członka TWF.
Ogólnie ci powiem, zaschło mi w gardle, takie walki są suche, już jestem. Nie musisz sam tego komentować.
A co za beach slap prosto w twarz Sharkiego. No i jeszcze Tornado DDT od Mr. Blacka. No i pan Czarny pokazuje, że naprawdę może być znaczącą stroną w tej walce, w tym triple threat meczu. Ale teraz potężne Enziguri od Energy'ego, prosto w twarz Mr. Blacka.
Widać, że Energy wyciągnął
No, powiedzmy sobie szczerze, Energy jest najbardziej doświadczony z tej trójki, jest najbardziej utytułowany Ponieważ, no nie oszukujmy się, tytuł BWN jest bardziej respektowany od tytułu TWF. Teraz mamy corner splash od Energy'ego.
Ogólnie widać, że Energy odrobił pracę domową, wyniósł wnioski swojej walki z Hero i Larsonem. Widać, że się postarał i stara się nie popełniać starych błędów, chociaż na razie mu to średnio wychodzi, bo byle jakiś typek w niebieskiej masce go bije.
A teraz sprytnie, sprytnie wyrzuca dwóch zawodników TWF z ringu. No i co teraz będzie? Znając jego Energy, znając skillsy Energy'ego, pewnie będzie wielki lot, tak.
Suicide Dive.
I mamy Suicide Dive na dwóch członków Toruńskiej Federacji. No i pokazuje, który luchador jest tym najlepszym.
Pokazuje,
Tym the best in the world.
która federacja jest najlepsza. Pokazuje, że BWN ma w małym palcu TWF.
Mr. Black na narożniku. Co zrobi Energy? Energy już wchodzi na drugą linę.
A to, że Hero...
Wyszukował się superplex?
To
I teraz... Nie! To będzie niesamowite! Superplex Powerbomb! Co za akcja! Sharky chce podnieść Energy'ego, ale co to? Mamy rolla! Raz, dwa i trzy! Energy pokonuje dwóch zawodników TWF i to jest zwycięzca tego pojedynku. Były mistrz BWN Energy. To może znacznie przybliżyć mu jego mecz rewanżowy o jakże cenny pas Elbląskiej Federacji.
udowodnił tylko, że jesteśmy od nich lepsi i tylko tyle. A nawet jeżeli zwyciężył z dwoma zawodnikami z Torunia, to nic mu nie daje. Niech stanie do walki z kimś z naszej federacji.
No i mamy main event, czyli Lion kontra Monster, a tymczasem w drodze na ring nasz zwariowany sędzia oraz jednocześnie generalny menadżer BWN <laughs> Mr. X, tak?
Tylko nawet tańczyć nie umie, co to jest. On wygląda, jakby dostał po drodze padaczki.
Nie odzywaj się, jego taniec to złożona, bardzo złożona trajektoria ruchów.
Trajektoria padaczki.
Teraz pierwszym zawodnikiem jest były mistrz TWF, człowiek, który nie przegrał bodajże od roku. Monster.
Jak nie przegrał od roku? <clears throat> Ostatnie Road to Immortality. <clears throat>
Ale tam nie przegrał, tylko przegrał przez kontuzję.
A to i tak jest przegrana. I <clears throat> ukradł moją wejściówkę. <clears throat> Nic, muszę trochę pohejcić, bo to jednak jest człowiek z Torunia. I mam nadzieję, Lion, że wygrasz, bo jeżeli wygra gościu z Torunia, to naprawdę dziwię, w ogóle jeżeli on wygra, to powiem to głośno i wyraźnie, jakim prawem ty masz nasz pas, skoro wygra z tobą byle ktoś z Torunia.
No i teraz czekamy na BWN Hardcore Championa Lion.
Zgubił się. A nie, jest muzyka, idzie. Nie oszukujmy się, też czuję, że hardcore'u w tej walce nie uświadczymy, bo jednak Monster nie jest zbyt hardkorowym zawodnikiem i nie da się rozwinąć Lionowi, no ale lepszy ryc niż nic.
No widzimy u Liona nowy strój. Już chyba odszedł od standardowych niebieskich spodenek.
Poszedł od leginsów.
Poszedł od leginsów. W końcu na mistrzach hardcore przystało. No tak, większa wypłata. No to można zaszaleć, prawda? No mistrz hardcore już w ringu i zobaczymy. To będzie bardzo ciekawe starcie, ponieważ pierwszy przegrał tylko raz właściwie z CMD, a drugi nie przegrał od ponad roku czysto. Więc bardzo ciekawe starcie. Dwóch prawie niepokonanych zawodników zmierzą się w dzisiejszym main evencie.
Powiem ci tak, Monster chyba tam przegrał raz, mi się wydaje, ale nieważne. Oj, cięcie. Pewnie sędzia jak zwykle faila złapał jakiegoś.
No i mamy już gong. Gong zapadł. Widzimy tutaj ostatnie przygotowania.
Widać, że nie... Zawodnikom nie śpieszy się.
No i od razu przejście za plecy. I teraz szybkie łokcie. Szybkie łokcie dla Liona. Odbicie od lin. Ominięty clothesline i potężny calf kick od Liona. Jakie szybkie rozpoczęcie tego starcia. I teraz podcięcie od Monstera, kopnięcie w brzuch i jeszcze coś dołoży. Tak, to jest sliding D, czy tak zwany low clothesline.
Powiem ci tak,
1, 2.
miło zobaczyć Monstera w walce bez Hero, bo nie oszukujmy się, ostatnie starcia Monstera to przeciwnikiem lub częścią pojedynku był właśnie Hero. O, tutaj
Ale co za akcja!
zaskoczył Lion, nie powiem.
I Will DDT. Jakbym zobaczył Johna Morrisona.
Nie bądź taki skromny.
<laughs> Piękna akcja od Liona. Teraz rzucony w narożnik i minięcie i pendulum kick prosto w twarz Monstera. Jak wiadomo, to jeszcze nie wszystko.
Będzie dropkick.
I aż echo przeszło na całe województwo. 1, 2.
<laughs> Jaki ty jesteś skromny.
Ale jednak Monster jeszcze zbyt świeży, żeby dać się odliczyć do trzech. Czyżby kill switch? Tak szybko? Nie. Kill switch skontrowany na back suplex. I teraz 1, 2.
A sędzia co tam?
Nie, jednak Lion odbija.
But mu się rozwiązał, widziałeś to? Widziałeś, co sędzia zrobił? Zatrzymał rękę w połowie i patrzy się na buty.
Rozwiązany w bucie, ale bardziej na walce. Bo która, prawda, trzyma poziom jako jedyna.
No jaki ty jesteś normalny?
I teraz Monster biegnie i pasuje łokieć w twarz. I co za spear! Co za spear!
To, koniec. Mówię ci. Raz, dwa, trzy.
1, 2.
O, nie.
Nie.
U.
Jeszcze Lion ma wystarczająco dużo sił.
Ale już niedługo będzie F5.
Czyżby F5? Czyżby F5? Nie. Przeskakuje za liny. I... O mój Boże, co za clothesline! Springboard clothesline od Liona. 1, 2. Ale Monster odbija, no. Już było bardzo blisko, bardzo blisko.
Widać, że Lion pomimo tego, że nie jest w swoim żywiole, czyli w hardkorze, to jednak pokazuje swój drugi żywioł, czyli ruchy wysokiego ryzyka.
No i teraz wrzuca do ringu Monster. Uniknięty high kick i co? Czyżby F5?
F5. F5.
F5 dla Liona. Czyżby mistrz hardcore został pokonany? Raz, dwa i nie, jednak zabrakło dosłownie milisekund do tego, żeby barki Liona były dociśnięte do maty przez więcej niż dwa uderzenia. I teraz super kick!
Dosłownie człowiek.
Super kick dla Monstera i czy to miałby być koniec?
450.
Przypomnijmy, że właśnie w taki sposób został pokonany CMD na Road to Immortality, ale wygląda na to, że Lion jeszcze chce inaczej to skończyć. Czyżby, czyżby?
O, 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 o.
I 450 splash! 450 splash, 2 i 3!
Ale z lin.
Mamy zwycięzca. Zwycięzcą jest Hardcore Champion Lion.
Przed chwilą mieliśmy powtórkę tej pięknej akcji, a jednak trochę niewycelowanej. No i to cóż, koniec odcinka. Komentował dla was Lion i Chosen. No pożegnaj się ładnie.
No. Żegnam się. Do widzenia.
<laughs> Pożegnaj się ładnie. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za te 25 minut. Na razie.